Rzeczy, których
byśmy nigdy nie zjedli. Numer 1, tatar. Wyobrażasz sobie zjeść surowe mięso?
Kocham tatara.
Kochasz tatara?
Kocham jeść tatara.
To jest surowe.
To jest przepyszne. Amerykańskie parówki, które są w słoiku.
Jezus Maria, co to?
Obrzydlistwo.
Małże i wszystko, co ma formę jakiegokolwiek gluta, nie potrafię przełknąć jakiejś takiej galarety, ale też kiślu, budyniu.
Na przykład jadłem mule, czyli też to jest obrzydlistwo. Ja nie wiem, jak można to jeść. Czernina.
Co to jest?
To jest zupa, który jest...
Jezu. To jest jak kaszanka. W życiu bym tego nie
Tak, kaszankę lubię, ale tego...
Lubisz kaszankę?
Tak.
A bo ty jesteś ze Śląska, takiego prawdziwego Śląska.
To jak jakaś zupa czekoladowa. Nazywa się to balut.
Co to jest?
Wiesz, co to jest balut?
Nie, już się boję.
Ja ci dokładnie przeczytam. To jest gotowane jajko kacze, a w środku masz za...
What the Oliwier, o nie.
To wygląda tak i to się je.
Jezus Maria.
To się je.
Nie.
To się je.
Tego się nie je.
To się je.
To się je, nie, nie. U nas tego nie jemy.